Po agresji 17 września 1939 roku w ręce sowieckie wpadło około 250 tysięcy kombatantów polskich, w tym ponad 8 tysięcy oficerów i kilka tysięcy podoficerów i funkcjonariuszy Korpusu Ochrony Pogranicza, policji. W Rosji utworzono trzy duże obozy. W Kozielsku, niedaleko Smoleńska, w Starobielsku, w pobliżu Charkowa i w Ostaszkowie. Na Boże Narodzenie 1939 roku od jeńców przybyły do Polski pierwsze listy. Ostatnie dotarły w okresie Wielkanocy 1940 roku. Wczesną wiosną rozpoczęło się wywożenie jeńców z trzech wielkich obozów. 3 kwietnia 1940 roku odszedł w nieznane pierwszy transport z Kozielska, 4 kwietnia z Ostaszkowa, 5 kwietnia ze Starobielska. Wywożeni oficerowie byli przekonani, że władze sowieckie zdecydowały się przekazać ich do obozów jenieckich w Niemczech. Spośród około 14,5 tysiąca ludzi, 14 tysięcy przepadło wówczas bez śladu. Jedynie 448 przekazano, zgodnie z decyzjami podjętymi po długich przesłuchiwaniach każdego z jeńców, do obozu w miejscowości Pawliszczew-Bor koło Kaługi. Ci ocaleli.
Obóz w Kozielsku był podzielony na dwie, odizolowane od siebie części. W jednej, w samym klasztorze i cerkwiach, trzymano oficerów zamieszkałych na terenach zagarniętych przez Niemcy. W drugiej, w tak zwanym skicie, domkach dla eremitów, tych, którzy mieszkali w województwach wcielonych do ZSRR. Wynikało to z porozumienia między agresorami o wymianie jeńców w zależności od ich zamieszkania przed 1939 rokiem. I takie wymiany miały miejsce. Tuż przed rozładowaniem obozu, jak to nazywano, podział ten zlikwidowano, co oznaczało, że los wszystkich będzie jednakowy.
Miałem okazję rozmawiać z jedynym oficerem, więźniem Kozielska, który dowieziony niemal do samego lasu katyńskiego jednak ocalał. Został odesłany na śledztwo do Moskwy. Był to profesor Swianiewicz. Oto fragment jego wypowiedzi.
Kiedy wzięty zostałem do niewoli, dałem fałszywe nazwisko. Tymczasem rosyjscy specjaliści w NKWD bardzo się mną interesowali. I dopiero w ostatniej chwili, gdy mnie miano rozstrzelić, wykryto moje prawdziwe nazwisko. I to uratowało mnie moje życie. Przy stacji Gniezdowo mnie oddzielono i przywieziono autobusem z powrotem do Smoleńska. Nie podejrzewałem wcale, że to jest wyładowywanie na rozstrzał. Nieco dziwili mnie na rozstrzelanie. Dziwiło mnie nieco, dziwiło to, że im nie każą maszerować. Dawano nam przy wyjeździe z Kozielska, dawano nam dobre jedzenie i tak dalej. Na ogół nastrój był raczej optymistyczny. Ja zazdrościłem nieco swoich kolegów, bo mi się wydawało, że jak mnie wydzielono, to będę w Rosji dłużej pozostawał, a że tymczasem wcześniej zwolnił moich kolegów. Taki był ogólny nastrój i takie było moje usposobienie, chociaż znałem rosyjski, znałem literaturę rosyjską, znałem kulturę rosyjską i znałem środowisko rosyjskie.
Po śledztwie na osławionej Łubiance skazano profesora Swianiewicza na 10 lat łagrów. Gdy Niemcy napadły w 1941 roku na swego wiernego sojusznika, Rosję Sowiecką, Kreml zgodził się na tworzenie w Rosji polskiej armii. Wszyscy Polacy, jeńcy wojenni oraz około miliona deportowanych z terenów zajętych w 1939 roku przez Sowietów, mieli być uwolnieni z więzień, łagrów i zsyłek. Zaczęły się też poszukiwania kilkunastu tysięcy oficerów. Uwolniony profesor Swianiewicz jako jedyny wskazał prawdziwy kierunek poszukiwań – okolice Smoleńska. Ale Smoleńsk był już pod okupacją niemiecką.
Maria Tarnowska, prezeska Polskiego Czerwonego Krzyża w czasie okupacji, pozostawiła wspomnienia, niedawno wydane. Z racji międzynarodowych powiązań Czerwonego Krzyża Niemcy pozwolili na legalne działanie tej organizacji. Wynikały z tego tytułu kontakty z władzami Generalnej Guberni. W czasie rozmów prezes Tarnowskiej z wysokim urzędnikiem od spraw społecznych wyniknęła kwestia opieki nad 11 tysiącami oficerów polskich przebywających w obozach sowieckich, którzy mieli być przysłani do strefy niemieckiej. Według niemieckiego urzędnika mieli oni być wymienieni na żołnierzy Wojska Polskiego pochodzenia ukraińskiego. Niemiecki urzędnik wyraził wątpliwość, czy dojdzie do wymiany. Niemieckie Ministerstwo Pracy jest przeciwne tej wymianie. Ukraińcy to prości żołnierze i można ich zatrudnić w niemieckim rolnictwie. A oficerów zatrudniać zabraniają konwencje międzynarodowe. Do wymiany nie doszło.
Wiemy dzisiaj, że jeńców ładowano po kilkunastu w czorne worony, samochody więzienne z zamazanymi szybami. Wieziono na miejsce kaźni. A tam wykwalifikowane ekipy morderców NKWD doprowadzały każdego przed wykopany dół i strzałem w tył czaszki kładły kres życiu znienawidzonego Polaka. Ogółem zamordowano w ten sposób w 1940 roku 14 tysięcy ludzi, wśród których około 8 tysięcy zmobilizowanych rezerwistów lub najwyższej rangi zawodowej fachowców w służbie Wojska Polskiego należało do intelektualnej elity Polski. Gdy w 1941 roku Sikorski i generał Anders rozpoczęli starania o stworzenie Armii Polskiej w ZSRR, tych 14 tysięcy zaginionych oficerów i specjalistów brali pod uwagę jako najcenniejszą kadrę nowych formacji. Okazało się, że ludzi tych w żaden sposób odszukać nie można.
W 1943 roku Niemcy ogłosili, że odkryli w Katyniu pod Smoleńskiem groby poszukiwanych 11 tysięcy oficerów polskich. Do prac ekshumacyjnych powołano Międzynarodową Komisję, także z udziałem Polaków. W istocie w Katyniu były to groby jedynie ponad 4000 oficerów z obozu w Kozielsku. Groby oficerów z pozostałych obozów znaleziono dopiero po 1991 roku, gdy władze Federacji Rosyjskiej, następcy prawnego ZSRR, ujawniły dokumenty o rozkazie ich rozstrzelania.
Państwowy dokument, na podstawie którego rozstrzelano oficerów Kozielska i innych obozów, obejmuje de facto listę 22 tysięcy oficerów i działaczy polskiego państwa skazanych na rozstrzelanie. Poznaliśmy do tej pory 4 miejsca ich kaźni i pochówków, a mianowicie Katyń, Piatychatki, Miednoje oraz Bykownie koło Kijowa. Poszukiwana jest tak zwana lista białoruska oraz groby ofiar z tej listy.
W monumentalnym opracowaniu świętej pamięci Andrzeja Przewoźnika, który w imieniu Rzeczypospolitej poszukiwał i odkrywał groby zamordowanych Polaków, czytamy o staraniach władz polskich, rodzin katyńskich oraz rosyjskiego stowarzyszenia Memoriał o ujawnienie utajnionych akt rosyjskiego śledztwa, o rehabilitację zamordowanych. Okazuje się to niemożliwe z różnych względów formalnych. Na przykład dlatego, że zostali zamordowani bez sądu. Skoro nie ma wyroku, nie może być rehabilitacji. Na skargę rodzin ofiar do Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu Rosja odpowiedziała pismem z takim oto zdaniem. Nie udało się potwierdzić okoliczności schwytania oficerów, charakteru postawionych im zarzutów i tego, czy je udowodniono. Nie ma nawet pewności, czy Polaków rozstrzelano. Śledztwo rosyjskie skończyło się umorzeniem z taką oto sentencją. Zbrodni dokonano w wyniku przestępstwa urzędniczego, przekroczenia uprawnień przez funkcjonariuszy NKWD. Jako przestępstwo zwykłe przedawniło się po 10 latach.
Skoro te dwa zwyrodniałe twory historii, tak nazywam Rosję sowiecką i hitlerowskie Niemcy, porozumiały się, że państwo polskie w żadnej formie istnieć nie będzie, przystąpiły do wytępienia kierowniczej warstwy narodu. W tej logice mieści się również mord na oficerach polskich. Po zakończeniu II wojny światowej, największego dramatu w dziejach ludzkości, wypracowano pojęcie ludobójstwa, to znaczy zbrodni skierowanej przeciwko wybranej grupie rasowej, narodowej lub religijnej. W tej logice mieści się zbrodnia katyńska. Jako taka nie przedawni się nigdy.